Hello, to ja z tej strony Axolotson. Dzisiaj zaczynamy Minecrafta. Przepraszam, że tak trochę z opóźnieniem, ale mojego kolegi może nie słychać. Chociaż jakby chciał, żeby go słychać, to może się zawsze odezwać. Jeśli się nie chcesz odzywać, to się wycisz. Jeśli się nie chcesz odzywać. Jeśli chcesz, to nie musisz się wyciszyć. Chcesz coś do widzów? Chcesz coś do widzów powiedzieć? No. Polecam jego kanał. Jego kanał to Rycho coś tam. Rycho Gamer, no. Zapraszam do subskrybowania i lajkowania. Tam rozwoju kanału. No, oczywiście zaczynam nagrywki na YouTube. Niezbyt wiem, co w jakim momencie i jak mogę powiedzieć, więc mogę się trochę zacinać, ale opóźnienie było trochę długie, bo nie miałem mikrofonu i nie mogłem wrzucić. I trochę szkoda. Ała. Trochę z tym lipa była. Dobra. Czy wyruszamy na podróż? Panie Rycho? Jest jeszcze crafting table? Jest. Pytałem się, czy jest jeszcze crafting table, ale jak jest, to dobrze, bo teraz robię sobie siekierę po Englishu axe. Być może będę miał kanał angielski i też daily jakieś. Nie, nie reklamuję programów daily. Spokojnie. No. Mam nadzieję, że jak najszybciej uda mi się to wrzucić, bo jeszcze będę musiał się zalogować na YouTube'a, bo mam na koncie wylogowanego.
No. Dziękuję wam za oglądanie i to będzie pierwszy odcinek Minecrafta. W sensie już kiedyś nagrałem odcinki, ale to bez dźwięku, a dźwięku nie chciało mi się dodawać. Ja też nie jestem najlepszym montażystą, więc nie będzie tutaj zbytnio montowania. Bo niezbyt umiem montować, bo znam się bardziej na programowaniu niż montowaniu, a poza tym nie mam żadnego w komputerze programu do montowania. No i jak będę miał i się trochę podszkolę z tym, to zacznę montować, będzie wszystko ładnie grać. I może kiedyś będę dołączał do was na serwery różne. No. Mam jeszcze jednego kolegę, ale on niestety nie gra, bo nagrywam to o 21:48. Nie chcę pokazywać mojego niku na razie, bo będą do mnie pewnie przychodzić zaproszenia do znajomych, chociaż w tym momencie mam około 5 subów. Dobra. Haha, piękny klacz. Na razie jest bez twarzy, a jak pokażę twarz, to nie hejtujcie. Koloru włosów też wam nie powiem. Panie Rycho, pan idzie. Okej. Masz łódkę?
Nie.
To wsiadaj.
50 lajków pod tym filmem i nagrywam z Filipem z Axolotsonem Minecraft.
Ty mnie pomyliłeś z moim kolegą z klasy. Z naszym kolegą z klasy. Tak, bo jeszcze chodzimy do szkoły, co można usłyszeć po naszym głosie, ale już za niedługo będziemy mieli mutację głosu.
No. Piąta klasa.
I jak będę miał mutację głosu, to też tak może trochę mniej będę nagrywał.
Bo niezbyt chcę nagrywać z takim głosem piskliwym, ale co chwilę takim o. No. Ogólnie w komentarzach możecie napisać, czy chcecie z nami zagrać, czy nie chcecie z nami zagrać. My zrobimy Axolotsonowice czy Rychowice.
Nie no, możemy zrobić nowa.
Dziękuję. No to jego też subujcie. No. Tutaj niestety kończy się nasze płynięcie.
Ale Sigma Clutch.
Właśnie widziałem.
Zobacz to.
Widziałem, spoko. O, wow. Ej. Z mojej perspektywy to wygląda ładnie. Okej. To są rozwijanie kanału. Ja tam będę nagrywał na przykład też Mario i tak dalej. No, może. No i może jeszcze inne gry. Ale na ten moment ja już kończę. Do widzenia i
No ale.
żegnamy się z widzami. Kolejny odcinek będzie następnego dnia. Niezbyt wiem o który, bo jeszcze nie mam zaplanowanych godzin. Dobra. Siemanko.